Witajcie kochani, znajduję się dzisiaj na Placu Wolności w Bielsku-Białej i dzisiaj machniemy sobie malutki wywiadzik z osobami z bardzo ciekawej inicjatywy z Bielska, która tak naprawdę obszarem swojego działania pokrywa całą Polskę niemalże, także myślę, że za, za kilka minut yy, będziemy już się mogli spotkać i omówić co i jak. Będzie także dla Was interesujące, mamy nadzieję, zaproszenie. Temat i cała inicjatywa <laughs> niech pozostaną tajemnicą do momentu, aż się spotkam z właściwymi ludźmi. No to co, zapraszam, do zobaczenia. Hej. Kochani, jesteśmy w fajnym miejscu w Bielsku. Przyznam, że nigdy tutaj nie byłem. I ze mną też są fajni ludzie z pewnej inicjatywy, jakiej to się za chwilkę, mam nadzieję, dowiecie. No to może oddam, oddam im głos, jakbyście mogli, kochani, na początek powiedzieć, co to za inicjatywa, kiedy i skąd się narodziła, jak się zeszliście.
To jest Vege Inicjatywa, prosta nazwa. Powstała jakieś dwa i pół roku temu, we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić wspólnie coś razem w przestrzeni miejskiej, coś dla zwierząt, coś, żeby w ogóle poruszyć temat praw zwierząt. dziewiątego października dwa tysiące dziesiątego odbył się nasz pierwszy happening Dzień Zwierząt hodowlanych. Wówczas było nas dziesięcioro, obecnie jest nas troszkę więcej. Niektóre osoby odchodzą, niektóre dochodzą, ale ogólnie rzecz biorąc
Czasami się jakieś pojawiają.
pojawiają się nowe, niektórzy pojawiają się na chwilę, niektórzy pomagają doraźnie, ale ogólnie rzecz biorąc mamy około dziesięciu tak czynnie działających osób
Mhm. Jasne, rozumiem. A powiedzcie mi, jakby ktoś, ktoś chciał złapać kontakt z wami, gdzie, gdzie was może szukać, czy, czy, czy w sieci, czy jakoś tutaj lokalnie macie jakąś taką miejscówkę na jakieś spotkania, jak to wygląda?
na rzecz zwierząt.
To znaczy przede wszystkim można nas znaleźć w internecie na stronie vegeinicjatywa kropka p l bądź przez Facebooka. Zawsze jest jakiś kontakt, mail, można się z nami skontaktować i jesteśmy bardzo otwarci, jeżeli chodzi o jakąkolwiek formę współpracy, czy, czy ktoś chciałby zobaczyć, co robimy i czy coś z nami zacząć działać.
Mhm. No właśnie, bo, bo, bo na początku jest tak, że ktoś chce popatrzeć jakby, czy to z nim w pewnym sensie tam rezonuje, a, a potem czy, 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 czy zechciałby się udzielać. A powiedzcie mi, trzeba być konkretnie koniecznie weganinem, czy wegetarianinem chociaż, czy można jeść mięso póki co, a i nie zbijecie go, będziecie łaskawi i...
Raczej nie bijemy nikogo.
Staramy się być jak <laughs> powiedziała otwarci.
No zwierząt to nie, to wiem, ale pytam o ludzi także. <laughs>
Nie, no raczej jest tak, że ludzie mogą jeść mięso. Ważne, żeby się udzielali w akcjach, które organizujemy. E, Wiadomo, że e, świadomość też dociera w trakcie tego, e, co akurat robimy. Jeżeli e, bardzo dużo przypadków jest takich, gdzie po prostu jeżeli oglądają jakieś e, filmy związane właśnie z cierpieniem zwierząt, no to e, też e, starają się mniej jeść mięsa, czy właśnie nie jeść mm, jajek, czy mleka, nie pić.
Jasne. Mhm. Mhm.
No.
Także, to znaczy, mm, jesteśmy ogólnie otwarci na różne osoby i przede wszystkim chcemy chyba wchodzić w dialog z takimi osobami, które są po drugiej stronie, tak? Czyli przede wszystkim z mięsożercami i w ogóle z osobami, które na przykład wahają się, tak? Czy powinny przejść na weganizm, czy powinny się zaangażować w działania.
Mhm.
Także nie mamy takiej <laughs> granicy, że jak ktoś, nie wiem, je mięso, to nie może. Jak najbardziej.
Jasne.
Przy czym, no, ja osobiście zakładam taką możliwość, że ta osoba właśnie pod wpływem działań, co to się wiele razy działo, e, przejdzie po prostu na wegetarianizm, a później na weganizm. Także tak liczymy, że takie zmiany się dokonają. No i
I przeważnie
No tak, no,
chyba tak było.
tak jest.
Zazwyczaj tak jest, jak ktoś obserwuje.
bo, bo celem jest właściwie do, do, do dotarcie do ludzi po tamtej stronie barykady, nazwijmy to umysłowej, nie? <laughs> Bo to właściwie chyba wszystko jest, jest, jest kwestia umysłu.
Mm, dokładnie.
A powiedzcie mi, w jaki sposób można was wesprzeć? No wiadomo, można pójść na miasto z jakimś transparentem, coś pomóc przygotować, jakieś plakaty, no nie wiem. Jak, jak ta pomoc yy, może z czyjejś strony wyglądać, co może wnieść?
E, to znaczy, to różne są formy pomocy, to zależy od rodzaju działań, które podejmujemy, bo robimy różne rzeczy. Robimy happeningi właśnie na ulicy, na placach, ogólnie w przestrzeni publicznej. Wtedy można przyjść, można podtrzymać baner, można pokrzyczeć, można porozdawać ulotki, czyli robić takie rzeczy doraźne, fizyczne.
Mhm.
To jest konkretna pomoc. Można nam, tam, nam też trochę pomóc organizacyjnie przy takich wydarzeniach, jak na przykład przyszłotygodniowy w B W A, gdzie będziemy przygotowywali projekcję filmu. Potrzebujemy pomocy na przykład kulinarnej, tak, przy gotowaniu, to też jest coś fajnego, do poczęstunku.
Do poczęstunku, tak? To taki ciekawy, ciekawy punkt.
Czasami potrzebna jest pomoc na przykład przy rozklejaniu plakatów, przy wysyłaniu informacji. Zdarza nam się czasem też mieć jakieś zwierzaki. Nie celujemy w tym, ale zdarza się, więc tutaj
No właśnie widziałem coś o jakichś adopcjach, wątek na blogu, nie wiem, czy...
e, zdarzają się.
Tak, poszukujemy tak samo wolontariuszy, którzy mogliby zajmować się zwierzętami, właśnie psami, kotami, prowadzić domy tymczasowe, rozklejać ogłoszenia tych zwierzaków. No ale tak samo organizujemy wyjazdy, na przykład teraz będzie do schroniska do Korabiewic, gdzie tak samo właśnie potrzebne jest to, żeby rozpromowywać to, że zbieramy w ogóle jakieś dary, żeby ludzie przynosili.
Mhm.
No i tak samo pomoc fizyczna wtedy można wyjechać.
Jasne. A te zwierzaki to jakby trzeba do siebie brać, czy one są w jakimś miejscu, gdzie można przyjść i się z nimi zapoznać? Czy to jest na zasadzie, że zachęcacie, żeby każdy już do siebie jakby przygarniał te zwierzaki i tam się nimi zajmował?
Znaczy to zależy od sytuacji, bo ogólnie staramy się mm, nie przyjmować do siebie zwierząt, tak? Często jest, znaczy jest taka <laughs> sytuacja, mamy sami już, każdy z nas ma w domu zwierzaki, ma ich po kilkoro, tak?
Kolejny.
Więc w momencie, kiedy dostajemy z jakąś wiadomość, tak? I często jest to wiadomość na Facebooku na przykład, czy telefon od znajomych, że gdzieś tam leży piesek, czy gdzieś ktoś znalazł jakiegoś kota, staramy się szukać osób właśnie, które przygarną bezpośrednio, a jeśli nie, to przynajmniej pomogą przy właśnie szukaniu domu dla tego zwierzaka.
Mhm.
Z uwagi na to, że to jest dość czasochłonne, mamy też wysokie wymagania, więc E, osoby
Czyli takie, powiedzmy, nagłaśnianie inicjatyw niby się wydaje, że niewiele, a jednak bardzo pomocne jest to, nie? Jeżeli chodzi o...
pomocne, e, tak. I pomocna też jest taka właśnie czysta fizyczna pomoc, jak to mówi Olga, czy przy zbiórkach, przy pracach różnych.
No ważne wydaje mi się, że też jest to, że jeżeli ktoś często ma możliwość zabrania do siebie zwierzęcia na jakiś czas, czy kota, czy psa.
Mhm.
Często zdarzają się przypadki, że my skądś dostajemy informację, że gdzieś jest bezdomny pies, gdzieś jest ranny pies, my go zabieramy do siebie, leczymy, ale w którymś momencie na okres, kiedy jest między wyleczeniem tego zwierzęcia a znalezieniem mu stałego domu, jest parę tygodni zazwyczaj, gdzie ten zwierzę musi gdzieś być. Nie chcemy oddawać tych zwierząt do schroniska, w związku z czym fajnie jest, jeżeli są osoby, które mogą na chwilę wziąć to zwierzę, mogą je tak jakby przetrzymać do czasu znalezienia mu właściwego domu.
Jasne.
I, i to też jest na pewno dla nas bardzo duża pomoc, bo, bo tak jak Ala powiedziała, no my wszyscy mamy jakieś zwierzęta już w domu. Nie zawsze my możemy wziąć kolejne zwierzęta.
Też przeważnie jest więcej tych zwierząt, nie tam jeden pies czy jeden kot, tylko jednak mamy tam swoją gromadkę, dlatego też nam jest ciężko brać kolejne zwierzę, no bo to też wiadomo, no i, i czasowo po prostu wychodzi na spacery z psem czy coś, no dlatego staramy się właśnie szukać
No pewnie. Mhm.
No,
tych osób, które chciałyby pomóc.
Bo, bo widziałem też, że, że chyba macie świetny kontakt, czy to nawet można nazwać współpracą z lokalnymi takimi towarzystwami typu z przytuliskiem w Ćwiklicach właśnie, czy, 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 czy promujecie ich po prostu, czy jak to wygląda?
Staramy się. To znaczy, no, ogólnie cenimy sobie takie relacje i znajomości, przyjaźnie, bo jak Ania powiedziała, jesteśmy otwarci, staramy się gdzieś współpracować, czasami oni nam pomagają, czasami my im. Także i tutaj działamy z takimi lokalnymi inicjatywami jak Przystań, jak Viva Katowice, Viva Gliwice, tak, Viva Kraków. To są wszystko lokalne grupy młodych ludzi, którzy gdzieś działają.
no czasami też starsze.
Czasami też starszych, oczywiście, jasne. Z Vivą ogólnie mamy dobry kontakt, więc z empatią zapraszaliśmy tu już gości również jakiś czas temu.
Mhm.
No z tym, że naszym głównym założeniem nie jest pomoc bezpośrednio zwierzętom. To, to, to gdzieś cały czas,
Właśnie.
No oczywiście, to musi jakby ze świadomości ludzi wynikać później, nie?
gdzieś cały czas koło nas łączy, ale to nie jest...
To znaczy to się łączy, ale właśnie nie jest naszym głównym celem. My chcemy ogólnie promować weganizm i wegetarianizm.
No właśnie, bo przemknął tutaj wątek pewnego wydarzenia, które będzie w Bielsku, a, a tak naprawdę nie w Bielsku, a i właściwie można powiedzieć w całej Polsce planuje, planujecie taką trasę. Jakbyście coś mogli więcej powiedzieć na, na ten temat.
No, w przyszłym tygodniu rozpoczynamy ogólnopolską trasę filmu Maksymalna Tolerowana Dawka. Jest to film o doświadczeniach na zwierzętach. Pierwszy pełnometrażowy, nakręcony w zeszłym roku w Kanadzie przez Karola Orzechowskiego. I teraz, e, ponieważ już tym filmem zajęliśmy się w zeszłym roku, przetłumaczyliśmy go, stworzyliśmy polskie napisy, chcemy go udostępnić. E, w przyszłym tygodniu osiemnastego kwietnia odbędzie się premiera taka u nas w Bielsku, w Galerii Bielskiej B W A, na którą zapraszam oczywiście. A później będzie się ona odbywać w różnych polskich miastach. No, jest ich jedenaście. Jest to między innymi Warszawa, Poznań, Lublin, Lublin, Katowice, Gliwice,
Szczecin, Poznań,
Szczecin, Toruń, Gorzów Wielkopolski, Trójmiasto, Płock, no jest ich <laughs> jeszcze więcej.
Trójmiasto.
W każdym razie przez cały kwiecień i jeszcze w maju odbędą się takie projekcje.
Mhm. A, a powiedzcie mi, poza udziałem w samej takiej projekcji, czy można jakoś pomóc w jej zorganizowaniu, na przykład w swoim mieście, tam gdzie się mieszka, jak, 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 jak to wygląda?
To znaczy w chwili obecnej już
Ogólnie mamy już wszystko zorganizowane.
Czy już ma... Aha.
Wszystkie miasta, które się zgłosiły, także mają już jakąś tam swoją wizję tego, jak będą ten film rozpowszechniać.
Mhm. Znaczy ja pytałem o, no, o nowe lokalizacje jakby, czy można tam w miastach, gdzie jeszcze tej projekcji nie ma, na przykład są dość, dość odległe od tych lokalizacji, gdzie będzie projekcja, czy można samemu jakby podziałać coś i stworzyć takie miejsce, gdzie, gdzie, gdzie by też się mogła odbyć?
jasne, że można, natomiast my ogólnie rzecz biorąc przez ostatni miesiąc koordynowaliśmy już zgłaszanie się różnych miast, więc jeśli ktoś chce, oczywiście może, udostępnimy wtedy film, natomiast zajmowaliśmy się też tutaj drukiem plakatów, więc to już ktoś, kto będzie chętny, będzie musiał na własną rękę zrobić, tak?
Mhm.
Bo mieliśmy przeznaczoną na to konkretną pulę, konkretną ilość materiałów. Ale jasne, śmiało, przez cały maj można organizować, nawet jeszcze w czerwcu, jeśli ktoś ma ochotę. Chodzi o to, żeby ten film po prostu zobaczyło jak najwięcej osób.
No, zresztą najważniejsze to, że dostaną film, no a
Jasne. A powiedzcie mi, to jest pod kątem czego? Kosmetyków i takich testów właśnie na zwierzętach, yy, czy...
Różnie. Ten film dotyczy w zasadzie każdej, każdego aspektu eksperymentu na zwierzętach, doświadczeń na zwierzętach.
Mhm.
Mówi on o testach kosmetyków, testach farmaceutyków, o różnych doświadczeniach prowadzonych w szkolnictwie, dla różnych tam, nie wiem, powodów mniej bardziej ważnych.
No, uniwersytecki też.
Czyli w zasadzie jest tak, szkolnictwo wyższe, farmaceutyka, kosmetyka, medycyna, w zasadzie wszystkie te, te pola pokrywa. No i pokazuje, w jaki sposób też te testy mogą być nietrafne. I z jakim cierpieniem się to wiąże.
No tak, bo sam, sam, sam taki temat chyba gdzieś, gdzieś jest jednak spychany do takiej zbiorowej nieświadomości, prawda? Ludzie się jakby odżegnują od tego, że mnie to nie dotyczy, bo ja nic nie robię, jestem okej, nie? A tak naprawdę się bierze udział w wielu, wielu rzeczach, a się o tym nie wie.
Z wieloma kwestiami tak jest, ale myślę, że to nie jest też tylko niechęć społeczeństwa, tylko po prostu nieświadomość społeczeństwa, na co, na co
No właśnie, nieświadomość.
dużo rzeczy po prostu ludzie nie wiedzą.
mocno świadomy.
No i dlatego my chcemy ich też uświadamiać w taki sposób. E, właśnie zapraszając ich na ten film, no to tak samo dowiedzą się może bardziej i zwrócą uwagę na to po prostu, co wybierają.
No mnie się, mnie się też tak wydaje, że chyba świadomość społeczeństwa jest tym, co jakby spowoduje te zmiany w całych tych procedurach, jakie mają miejsce w tych i koncernach i, i w ogóle, prawda, że my świadomie, nie kupując tego czy tamtego, jakby wymusimy tą zmianę, bo chyba, chyba jest taki cel, prawda?
No i właśnie odnośnie tego konsumpcjonizmu, bo tak jakby osobiście dla mnie od początku, i chyba tak ustalaliśmy na początku, <laughs> że naszym głównym celem jest w ogóle mówienie do konsumenta, tak?
Mhm.
Bo jakby to my jesteśmy, jako konsument jesteśmy najbardziej, nie wiem, Naj, naj, największy mamy wpływ na to,
Największy wpływ możemy wywrzeć.
Podatni, a jednocześnie wpływowi, nie?
co się dzieje.
Mhm.
Tak, więc jako konsumenci kupujący mięso, różne produkty pochodzenia zwierzęcego, kupujący kosmetyki, środki czystości, inwestujący w odzież, która jest na przykład futrem, to wszystko ma wpływ na to, jak te przemysły wyglądają, tak? Więc jeśli na przykład ktoś nie mający świadomości, że wiąże się to z ogromnym cierpieniem zwierząt, nagle zyska tą świadomość i stwierdzi, że w takim razie on ograniczy na przykład zakup jakichś produktów albo zupełnie z nich zrezygnuje, jest dla nas na wagę złota, bo taka osoba już coś zmienia, tak? Ona potem zmienia coś w swoim środowisku na mniejszą lub większą skalę, a takich osób może być kilkoro. Także my właśnie naszym głównym celem jest podnoszenie świadomości, ale też właśnie takiej konsumenckiej przede wszystkim. No i właśnie uświadamianie ludzi o tym, w tym, że to, w co inwestujemy pieniądze, to tak naprawdę się rozwija, tak? My, my stanowimy.
Czyli, czyli pod, podstawą jest jakby stworzenie takiej, takiej siatki ludzi. Jeden poda następnemu, tamten znowu komuś i to się jakby jak taka pajęczynka tworzy, prawda? Ta, ta, ta świadomość w coraz więcej miejscach, w coraz większej ilości dziedzin życia, prawda? Coś takiego.
No, znaczy liczymy na to.
Przynajmniej...
Może, <laughs> może, może się to wydawać naiwne, ale jakoś wierzymy, że tak, tak może być.
A czy, no ja wiem, no od czegoś się zaczyna, a
Zresztą my się zawsze cieszymy, nawet jeżeli ktoś zmieni jedno jakieś swoje zachowanie, chociażby właśnie zrezygnuje z noszenia futer, no to my się już z tego cieszymy, no bo to już jest coś, że do człowieka dotarło w jakiś sposób, że zwierzęta cierpią.
oczywiście. Bo weganizm to tak naprawdę nie jest tylko cierpienie zwierząt, ale też, też cierpienie ludzi, jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie te pasze i pola uprawne na przykład w Amazonii czy w innych obszarach, gdzie mm, takie rodzime obszary jakichś tam tubylczych, y, tubylczych społeczeństw plemiennych są zagarniane przez koncerny i wysiewa się tam na przykład soję, to ci ludzie tak naprawdę umierają z głodu i nie mają dostępu do wody nieraz. A my potem es em esy za dwa czterdzieści sześć wysyłamy i cieszymy się jak dzieci, że, że, że pomagamy, a tak naprawdę wystarczyłoby żyć świadomie, no nie?
Myślę, żeby to mogło dużo zmienić. Tylko właśnie człowiek nie ma dostępu do takich informacji. Ogólnie rzecz biorąc, to wydaje mi się, że chyba wszystkim nam się tak wydaje, albo tak jest, że po prostu jednak media, <laughs> i to bez obrazy ogólnie rzecz biorąc, takie media popularne wiele rzeczy ukrywają, wiele rzeczy nadmuchują i podają ludziom coś takiego, co, co chcą, żeby zaakceptowali, tak? Więc ludzie nie wiedzą, z czym się wiąże produkcja mięsa, że wiąże się z jeszcze większym ubóstwem krajów trzeciego świata, że wiąże się właśnie z eksportem e, chociażby właśnie pasz, chociażby soi, czy, czy nie wiem, czegoś, co mogło być przeznaczone na ludzką konsumpcję, na paszę dla zwierząt, e, że wiąże się z wycinaniem lasów deszczowych, wypalaniem, w ogóle z różnymi problemami ekonomiczno-ekologiczno-etycznymi, tak? E, Ja myślę, że no...
Jeszcze jakbyśmy mogli na chwilkę do tych wydarzeń z tym filmem yy, powrócić, bo to jest nie tylko sama projekcja filmu, ale jest też dyskusja, są tam jakieś poczęstunki, także mi się wydaje, bo powiem szczerze, z tego co tak obiegowo się spotykam z opiniami ludzi, to myślą, że weganizm to jest jakieś jedzenie siana, nie wiem, skubanie korzonków i w ogóle asceza totalna, a to tak nie jest przecież.
A my tak wyglądamy. <laughs>
<laughs> No właśnie, słuchajcie, popatrzcie sami, nie?
No,
Ja myślę, że w ogóle już się ludzie przekonali, właśnie ci, którzy mogli nas spotkać na mieście, jak mieliśmy gotowaliśmy dla ludzi, czy na przykład jak mieliśmy ostatnio też także projekcję w B W A, pokazywaliśmy, że można gotować i jakieś tam konkretne dania, i jakieś ciasta, czy pasztety, pasty jakieś do chleba, a także chleb. No i właśnie przekonywali się, że i to ładnie wygląda i dobrze smakuje, a nie właśnie, że to jest jakaś taka trawa, jak wszyscy mówią, czy jakieś pestki, które jemy tylko i, i nic więcej.
No właśnie. Swoją drogą pestki są najbardziej zdrowe, a się je wyrzuca, nie? A to już szczegół.
Tak. <laughs>
Ale można jeść wegańsko, można jeść tanio, zdrowo i smacznie. I, i właśnie
No właśnie, co do, co do tego tanio, bo czasami, powiem wam, spotykałem takie przepisy, gdzie jak zobaczyłem listę składników, to nawet nie wiedziałem, gdzie to kupić, nie? A nie mówiąc o, o, o cenach, a to wcale nie, nie musi być
Wiadomo, że są,
Bardziej wyszukanym.
skomplikowane.
są takie składniki, które po prostu są drogie i, i właśnie takie, że trudno dostępne, ale tak naprawdę weganizm może opierać się na samych warzywach i owocach i także będzie zdrowy.
to znaczy to jest tak, w każdej kuchni znajdziemy produkty, które są bardzo drogie. Tak samo w kuchni klasycznej znajdziemy różnego rodzaju mięsa, znajdziemy kawior, znajdziemy różne fragmenty zwierząt, które, których cena jest po prostu olbrzymia.
Dokładnie.
W związku z czym nie można zakładać, że kuchnia wegańska jest droga, ponieważ korzysta z niektórych produktów, które rzeczywiście mają ceny dosyć wysokie, ale możemy z naszych lokalnych produktów również gotować, przyrządzać potrawy, które będą zaspokajały nasze potrzeby całkowicie, które będą smaczne, zdrowe i będziemy mogli gotować je tylko ze składników, które mamy lokalnie dostępne, więc to też nie jest powiedziane, że musimy akurat korzystać z jakichś bardzo egzotycznych.
No tak. No właśnie, okej.
Wiadomo, jak ktoś chce, to może.
Jak ktoś chce, to może.
<laughs>
No oczywiście, a ludzie czasem myślą, że im więcej kasy wy-, wydadzą, tym bardziej zdrowe to jest, a niekoniecznie to tak jest, przynajmniej w tej tra- tradycyjnej kuchni, bo...
To znaczy też ludzie myśląc sobie właśnie, że albo jest drogo, albo jest niedostępnie, no to też tłumaczą siebie w ten sposób, że, że no, jemu jest trudno przejść na wegetarianizm chociażby, no bo jakie on musiałby kupować produkty? No na pewno drogie i na pewno jakieś, których nie może nigdzie znaleźć.
No tak, no bo to jest to wynajdywanie powodów. Właściwie zawsze się coś znajdzie, jak się człowiek, człowiek uprze. A swoją drogą tak yy, myślę, że chyba najlepiej jest samemu coś, coś działać, niekoniecznie to, co jest w dużych sklepach, nawet z napisem bio, bo jak popatrzymy, to się oka- okazuje, że producentem jest dalej Nestle czy Monsanto, nie?
Mhm.
Także
Zdarza się. Zdarza się, bo to jest trend na takie produkty w tym momencie i trzeba do tego jakoś zdroworozsądkowo podchodzić. Ale
Zresztą jak ktoś ma jakieś wątpliwości czy coś, to zawsze może się do nas zwrócić, my mu pomożemy, gdzie ma co kupić, co może zrobić, w jaki sposób, nie ma problemów.
dokładnie.
okej, bo wiem, że wasz czas też jest troszkę ograniczony, a powiedzcie mi, w tym roku poza projekcjami filmów jakieś inicjatywy takie macie, o których możecie powiedzieć, czy, czy, czy jeszcze chcecie w tajemnicy podtrzymać?
<laughs> To znaczy, no będzie...
Jakby ktoś chętny się znalazł do pomocy, mam na myśli, nie?
A ogólnie rzecz biorąc, te inicjatywy tworzą się tak, że tak powiem, z miesiąca na miesiąc, tak? Także Będzie ich na pewno sporo.
No ogólnie najbliższe no to właśnie to B W A, no i potem mamy dwudziesty siódmy, ósmy mamy wyjazd do Korabiewic, do schroniska, gdzie właśnie jeżeli ktoś będzie chętny, to może przyjechać, <laughs> może pojechać razem z nami, może pomóc właśnie w zbiórce darów, które bardzo są potrzebne. No na przykład teraz głównie zbieramy karmę dla kotów, która też jest bardzo istotna, bo no, nie radzą <laughs> sobie trochę pod tym kątem, że po prostu mają strasznie dużo zwierząt i, no i po-, potrzebują pomocy.
Mhm. A to schronisko, bo przyznam, że miejscowości nie znam, to jest w jakim województwie, tak jakby ktoś...
Mazowieckie. Jest to mazowieckie, mhm, pod Warszawą, koło Skierniewic w zasadzie.
Koło Warszawy.
Także właśnie tu apelujemy głównie o karmę psią i karmę kocią, bo tutaj mamy, mamy zapotrzebowanie duże.
Ale rąk do pracy też zachęcamy.
To o każdej porze, nie? Bo mamy długą zimę za sobą, także kocy może już nie trzeba koniecznie, ale
Tak.
Mhm.
jeść, jeść, jeść zawsze, zawsze chce.
No i zachęcamy w ogóle do kontaktu z nami, do śledzenia przede wszystkim Facebooka, bo tam jest wszystko na bieżąco podawane. Na pewno będą wydarzenia w maju. Myślimy o jakimś wydarzeniu zewnętrznym, czyli gdzieś w plenerze, jak już będzie ciepło, będzie słonecznie.
No myślę, że jakieś pikniki też będą w, w lecie organizowane,
I
Na pewno
takie, gdzie będzie
z
będziemy gotować i
można.
pewnością.
będzie smaczne jedzenie. <laughs>
No właśnie, bo najlepiej, żeby ktoś bezpośrednio to, tego jakby doświadczył i to poznał, prawda?
Tak.
To jakby jest, jest najlepszą, najlepszą inspiracją, że się jednak da, że można być zdrowym i się nie umrze, jedząc wegańsko.
Dokładnie.
<laughs>
No, my jesteśmy tego dowodem, także <laughs> da się, da się.
Bo jak tak śledzę w internecie dziesiątki debat, ludzie się licytują o witaminę A B dwanaście, a taką, a taką, a inną, także, także to... No.
Zawsze się będą licytować, bo to jest kwestia takiej bariery w naszym umyśle. Jeśli my, jeśli my po prostu nie chcemy, znajdziemy tysiąc różnych wymówek, które nas usprawiedliwiają, tak?
No właśnie.
Że jest drogo, że jest niezdrowo. Tak naprawdę, jeśli spojrzymy na żywność, którą w tym momencie spożywamy, która jest bardzo wysoko przetworzona, a no niestety, ale mięsożercy często korzystają z tej przetworzonej żywności, tak? I nie sięgają po te całe produkty, tak? Czy, czy tam półprodukty. No to też nie jest to do końca zdrowe, prawda? Więc możemy tutaj długo debatować, ale jakby nie w tym rzecz, żeby debatować.
Zresztą też często nie wiedzą właśnie, co jest w składzie, czego mogliby unikać, co by mogli zamienić. No, tylko po prostu kupują bezmyślnie albo produkty, które znają i które zawsze kupują, nie zważając na to, jaki ten produkt jest naprawdę.
No właśnie.
Nie wszyscy, oczywiście.
Czyli tak...
Powiedzmy, że nie
No tak, nie
No nie,
wszyscy, bo to niektó- niektórym się, niektórym
wszyscy.
mówimy ogólnie o, o konsumentach, czyli tak, tak zwana tradycja i takie przekonania, że jak jest po staremu, to jest okej, no nie?
się zdarza.
A jak coś nowego będzie, to się już boimy automatycznie.
Mhm.
No dobrze, to co? Myślę, że może powoli będziemy, będziemy kończyć.
Mhm.
Także jakieś takie końcowe przesłanie może dla widzów zapraszające do, do współpracy, do działania i może do, do zmiany stylu życia, a poprzez to i świata tak naprawdę, bo Bo...
No zapraszamy do nas, do kontaktu, do, do kontaktowania się.
A na Facebooku pod jaką nazwą można Was znaleźć?
Vege Inicjatywa.
Też Vege Inicjatywa, okej.
Zdecydowanie tak. Vege Inicjatywa Bielsko-Biała.
Wszystko, wszystko się pojawi jeszcze w postaci napisów, jakby nie było coś słychać w filmie, także jest okej.
<laughs> Wszystko się okaże. Okej.
No dobra, to słuchajcie, wielkie dzięki za wywiad. To też mój pierwszy wywiad w
Dzięki.
Też dziękujemy.
ogóle na kanale, także mam nadzieję, że nie będzie źle. I trzeba, trze-, trzeba, trze-,
Też mamy nadzieję, w sumie.
My też mamy nadzieję, że nie zniechęciliśmy.
Nasz pierwszy zbiorowy wywiad.
trzeba, trzeba za tego monitora wyjść na ulicę i coś zacząć działać właśnie.
<laughs>
Dobra, super. Wielkie dzięki, kochani.
Dziękujemy.
A Was zapraszam, drodzy widzowie, do odwiedzin i do działania.
Dzięki wielkie.
Trzymajcie się, hej.